Witajcie, dzisiaj powiem Wam o bezpieczeństwie. Nie mogę spokojnie patrzeć na to, co robi, wypisuje, gada Donald Tusk. Mianowicie on się śmieje w ostatnich dniach, że rząd informuje o tym, że grupa Wagnera kręci się przy polsko-białoruskiej granicy i ostrzega, że być może będą z ich strony prowokacje. Tusk się śmieje, że co tam się boicie stu żołnierzy. Panie Tusk, wy zawsze bagatelizowaliście zagrożenie rosyjskie. Kiedy świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński w Gruzji ostrzegał przed agresją Rosji, Komorowski śmiał się w studiu R M F, że jakiś tam zamach na prezydenta był wtedy, kiedy leciał. Śmialiście się wtedy. Kiedy dwa lata temu Putin z Łukaszenką rozpoczęli konflikt wobec Polski na granicy polsko-białoruskiej poprzez użycie nielegalnych migrantów, wasi ludzie pajacowali na granicy z jakimiś torbami. Ochojska oczerniała mundurowych. Graliście w orkiestrze Putina. I co? I dzisiaj pan twierdzi, że pan widzi i bagatelizuje zagrożenie ze strony grupy Wagnera? Tak, polskie wojsko poradzi sobie z najemnikami Wagnera, ale im nie chodzi o to, żeby wygrać z polskim wojskiem. Im chodzi o prowokację, o chaos, o oskarżanie Polski, o to, że Polska jest agresywna, o preteksty, by obniżać pozycję Polski. I pan tego nie rozumie? Pan jest byłym premierem i pan takich rzeczy nie rozumie? W swojej nienawiści do PiSu pan zatracił jakikolwiek instynkt samozachowawczy i grupa pana klakierów również. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby zaufać Zjednoczonej Prawicy. We wszystkich tych sprawach mieliśmy rację. We wszystkich tych sprawach, mądrze postępując, gwarantujemy bezpieczeństwo Polakom. Polska granica z Białorusią jest bezpieczna. Również będzie bezpieczna i poradzimy sobie z tymi prowokacjami, które mogą wystąpić w związku z przerzuceniem na polską granicę grupy Wagnera. A mówimy o tym zagrożeniu, mówimy o tych prowokacjach, mówimy o tych ruchach rosyjskich żołnierzy po to, żeby świat widział, że gdyby doszło do prowokacji, żeby świat wiedział, że Polska reaguje prawidłowo, że to Polska jest atakowana. A pan gra dzisiaj w orkiestrze Putina, panie Tusk, bo pan już dzisiaj daje preteksty propagandzie rosyjskiej do wskazywania, że Polska jest tutaj nakręcającym jakiś konflikt z Rosją czy Białorusią. Powinien pan się wstydzić.